Najsilniejsze trzęsienie ziemi zarejestrowane przez człowieka miało miejsce 22 maja 1960 roku w Valdivii w Chile. Powstało wskutek zderzenia i subdukcji płyty kontynentalnej Nazca z płytą południowoamerykańską. Siła tego zdarzenia osiągnęła rekordową wartość 9,5 magnitudo. W niespełna 10 minut miliony ludzi zostało pozbawionych dachu nad głową. Pomimo że wskutek trzęsienia ziemi ucierpiała znaczna część południa kraju, największym zniszczeniom uległo miasto Valdivia. Spora część lokalnych terenów zamieniła się w bagna, a poziom wód w jeziorze Rinhua wzrósł o ponad 20 metrów. To spowodowało niszczycielskie wskutek podtopienia oraz olbrzymie straty w dolnym ujściu jeziora. Zderzenie płyt tektonicznych wywołało również liczne tsunami, które uderzyły w Japonię, na Filipinach, w Australię, Nową Zelandię oraz na Hawajach. Trzęsienia ziemi potrafią zmieniać lokalne krajobrazy, powodować potężne tsunami, generować olbrzymie straty finansowe i pochłaniać niezliczone ludzkie życia. Pomimo tak potężnej siły natury, zjawiska te zachodzą na głębokościach od 70 do 700 km pod powierzchnią naszej planety. Okazuje się jednak, że czasami doświadczamy skutków wstrząsów, których źródeł należy szukać aż 50 tysięcy lat świetlnych od Ziemi, czyli w odległości około tyle kilometrów. Zjawisko, o którym mówię, zostało zarejestrowane 22 maja 2004 roku. Wystąpiło na powierzchni gwiazdy neutronowej SGR 1806-20, której skorupa spłaszczyła się około 10 cm. W tym procesie uwolniona została energia odpowiadająca trzęsieniu Ziemi o sile aż 34 magnitudo. Dla porównania, trzęsienie Ziemi o magnitudo 8,8 uwalnia energię ponad 10 tysięcy razy większą niż bomba atomowa zrzucona na Hiroshimę. Wstrząsy na powierzchni gwiazdy neutronowej określa się mianem starquake. Choć dosłownie oznacza to gwiezdne trzęsienie Ziemi, nie jest to trafne określenie. Starquake to zjawisko astrofizyczne zachodzące w momencie, gdy skorupa gwiazdy neutronowej gwałtownie się przemieszcza, przypominając w pewnym sensie ziemskie trzęsienie. Różnica polega jednak na tym, że w tym przypadku mamy do czynienia z przemieszczeniem niezwykle poskręcanego pola magnetycznego, a nie tej skały jak u nas na Ziemi. Przyjmuje się, że starquake może powstać na dwa sposoby. Pierwszy wiąże się z olbrzymimi naprężeniami powierzchni wywołanymi skręcaniem niezwykle silnych pól magnetycznych wewnątrz takiej gwiazdy. Druga przyczyna to spowolnienie obrotu gwiazdy neutronowej. W miarę jak traci ona prędkość kątową i energię wynikającą z bycia wirującym dipolem magnetycznym, w jej skorupie gromadzi się olbrzymie naprężenie, które w pewnym momencie musi znaleźć jakieś ujście.
Ja nazywam się Maciej Blekliński, a Ty oglądasz kanał Niebo do Wynajęcia. W dzisiejszym materiale opowiem Wam o magnetarach. Zapraszam do oglądania. W roku 1006 astrologowie w południowej Europie, Chinach, Japonii, Egipcie i Iraku zaobserwowali pojawienie się niezwykle jasnej gwiazdy w gwiazdozbiorze Wilka. Jej jasność wizualna sięgnęła około minus 9 magnitudo. Zjawisko było tak intensywne, że, jak podają ówczesne źródła, uczeni mogli czytać papirusy i księgi w nocy. Na podstawie zapisków z dużym prawdopodobieństwem ustalono, że supernowa z roku 1006 pojawiła się około 30 kwietnia tego roku. W dziejach ludzkości mieliśmy do czynienia z kilkoma podobnymi wydarzeniami, choć są one z natury rzadkie. Najjaśniejsza supernowa rozbłysła 4 lipca 1054 roku, kiedy to Yang Weitei, mam nadzieję, że nie przekręciłem za bardzo, nadworny astrolog chińskiej dynastii Sung, odnotował pojawienie się gwiezdnego gościa w konstelacji Byka. Zjawisko to zaobserwowali i udokumentowali także Japończycy, Koreańczycy oraz Arabowie. Najprawdopodobniej dostrzegli je również Europejczycy, choć kwestia ta nadal budzi dyskusję wśród historyków. Supernowa z 1054 roku, podobnie jak ta z 1006 roku, była widoczna zarówno w nocy, jak i za dnia. Na podstawie dawnych zapisków współcześni astronomowie ustalili, że jej pozostałością jest słynna mgławica Kraba. Do innych dobrze udokumentowanych przypadków należy supernowa Tycho z roku 1572 oraz supernowa Keplera z 1604 roku. Ta pierwsza, obserwowana przez Tycho Brahego, miała szczególne znaczenie, ponieważ podważała obowiązujący wówczas dogmat o niezmienności nieba. Z kolei jego uczeń, Johannes Kepler, zaobserwował kolejną supernową w roku 1604. Była to ostatnia supernowa dostrzeżona w Drodze Mlecznej. W czasach nowożytnych przełomowe znaczenie miało odkrycie supernowej 1987a. 24 lutego 1987 roku Ian Shelton, korzystający z 10-calowego astrografu w obserwatorium Las Cabanas na Chile, dostrzegł wybuch mający miejsce na południowy wschód od Wielkiego Obłoku Magellana. Była to pierwsza obserwacja supernowej w tak bliskim sąsiedztwie naszej Ziemi. Pomiary dokonane przy pomocy nowoczesnych technologii dostarczyły astronomom ogromnych ilości nowych informacji. Supernowe należą do zjawisk rzadkich. Średnio w każdej galaktyce dochodzi do jednego takiego wybuchu w ciągu 100 lat. Jednak z racji faktu ogromnej liczby galaktyk dostępnych do obserwacji, rejestrujemy je stosunkowo często. Na podstawie badań krzywych blasku oraz widm supernowej udało nam się wyodrębnić ich główne typy. Dzielimy je na supernowe typu pierwszego i typu drugiego, z dodatkowymi podgrupami. Supernowe typu pierwszego, które jako pierwsze zostały opisane, nie wykazują w widmach linii wodoru, co było niezwykłe, biorąc pod uwagę, że wodór to najpowszechniejszy pierwiastek w naszym wszechświecie.
Z kolei supernowe typu drugiego zawierają w widmach wyraźne linie wodoru. Wśród supernowych typu pierwszego wyróżniamy m.in. typ 1a, charakteryzujący się obecnością silnych linii krzemu, oraz typ 1b i 1c, które różnią się obecnością lub brakiem linii helu. Supernowe typu drugiego dzielimy z kolei na podtypy 2p i 2l. Jeśli chcielibyście, żebym przygotował osobny materiał w całości poświęcony klasyfikacjom supernowych, dajcie znać w komentarzu hasłem supernowa. Aby lepiej zrozumieć powstawanie magnetarów, warto wiedzieć, dlaczego dochodzi do wybuchów supernowych. Ilość energii uwalnianej w trakcie kataklizmu jest trudna do wyobrażenia. W przypadku supernowych typu drugiego, 1b oraz 1c, mówimy o wartościach rzędu 10 do potęgi 46 Jouli. Z tego zaledwie około 1% uwalnia się jako energia kinetyczna wyrzucanej materii, a mniej niż 0,01% w postaci fotonów tworzących spektakularny pokaz świetlny. Zdecydowana większość energii zostaje wypromieniowana w postaci neutrin. Neutrina to cząstki elementarne o zerowym ładunku elektrycznym i bardzo małej masie. Oddziałują jedynie poprzez oddziaływania słabe i grawitacyjne. Niezwykle rzadko wchodzą w interakcję z materią. Kiedy słuchasz tego materiału, miliardy neutrin przenikają przez Twoje ciało, komputer czy nawet przez środek naszej planety. Jak zwizualizować sobie 10 do potęgi 46 Jouli energii? Tradycyjne porównania do ziemskich zdarzeń nie mają większego sensu, dlatego posłużymy się innym przykładem. Nasze Słońce emituje około 3,8 razy 10 do potęgi 26 watów energii na sekundę. Całkiem sporo. Aby wygenerować energię równą tej, która jest uwalniana podczas wybuchu supernowej, Słońce musiałoby świecić przez około 10 miliardów lat, czyli praktycznie przez całe swoje życie jako żółty karzeł. Ponieważ w dzisiejszym materiale omawiamy magnetary, przyjrzymy się mechanizmom zapaści jądra gwiazdy masywniejszej niż 8 mas naszego Słońca, które kończy życie w postaci eksplozji supernowej. Gwiazdy składają się głównie z wodoru. Na początku swojego życia spalają wodór w hel, następnie dochodzi do spalania helu, w wyniku czego powstaje jądro węglowo-tlenowe. W masywnych gwiazdach dzięki ogromnej temperaturze możliwe jest także spalanie węgla i tlenu. Ostatecznie prowadzi to do powstania kolejnych warstw, które możemy porównać do cebuli. Od powierzchni ku centrum znajduje się powłoka wodorowa, helowa, węglowa, tlenowa, krzemowa, a w samym jądrze żelazo. W trakcie spalania kolejnych pierwiastków produkty reakcji osadzają się w coraz to głębszych warstwach. Na przykład podczas spalania węgla powstają różne jądra uboczne, które tutaj Wam wymienię. Te jądra inicjują dalsze reakcje jądrowe zależne od masy gwiazdy. Spalanie krzemu prowadzi ostatecznie do powstania żelaznego jądra F56. Na tym etapie dalsza fuzja przestaje podtrzymywać życie gwiazdy, ponieważ wszystkie reakcje prowadzące do powstania cięższych jąder są endotermiczne. Pochłaniają energię zamiast ją wytwarzać. W rezultacie gwiazda traci stabilność.
Co więcej, czas trwania kolejnych etapów życia gwiazdy skraca się dramatycznie wraz ze wzrostem masy jądra. Dla gwiazd o masie około 20 mas naszego Słońca spalanie wodoru trwa około 10 milionów lat, spalanie helu około milion lat, spalanie węgla około 300 lat, spalanie tlenu zaledwie 200 dni, a spalanie krzemu około 2 dni. Kiedy gwiazda zaczyna chylić się ku śmierci, procesy zachodzące w jej wnętrzu gwałtownie przyspieszają. W ekstremalnych temperaturach fotony w jądrze mają dość energii, aby rozbijać ciężkie jądra atomowe. Proces ten nazywa się fotodezintegracją. Atomy żelaza rozpadają się na hel i neutrony, a następnie hel rozpada się na protony i neutrony. Gdy masa kurczącego się żelaznego jądra osiągnie krytyczną wartość, temperatura gwałtownie rośnie i fotodezintegracja w krótkim czasie zaczyna rozkładać gwiazdę od wnętrza. Rozpad żelaza na protony i neutrony jest procesem endotermicznym, co oznacza, że pochłania energię cieplną, osłabiając ciśnienie podtrzymujące masę gwiazdy. Swobodne elektrony zostają wchłonięte przez ciężkie jądra oraz protony powstałe w wyniku fotodezintegracji. W tym procesie uwalniana jest olbrzymia ilość energii w postaci neutrin. Dla porównania, podczas spalania krzemu jasność fotonów w gwieździe o masie 20 mas naszego Słońca wynosi około 4,4 razy 10 do potęgi 31 wata. Natomiast jasność neutrin osiąga aż 3,1 razy 10 do potęgi 38 wata. Jądro zaczyna się gwałtownie kurczyć, aż dochodzi do oddzielenia warstw zewnętrznych od wewnętrznych. W ciągu zaledwie kilku sekund zewnętrzna powłoka gwiazdy spadają swobodnie na kurczące się jądro. Sam kolaps przebiega z prędkością nawet 70 tysięcy km na sekundę. W ciągu jednej sekundy objętość porównywalna z objętością Ziemi zapada się do zaledwie 50 km średnicy. Ponieważ informacja o zapadaniu się jądra rozchodzi się z prędkością dźwięku, zewnętrzne warstwy nie są świadome kataklizmu, wciąż opadają na jądro w swobodnym spadku. Zapadające się jądro gęstnieje, osiągając trzykrotną gęstość jądra atomowego, czyli około 8 razy 10 do potęgi 17. W tak ekstremalnych warunkach zaczyna dominować oddziaływanie silne, które wskutek zakazu Paulego staje się siłą odpychającą. Dwa identyczne fermiony, np. neutron, elektron czy proton, nie mogą zajmować takiego samego stanu kwantowego. W efekcie jądro wewnątrz przestaje się kurczyć i odpycha opadające na nią materię, wysyłając falę ciśnienia na zewnątrz. Gdy ta fala osiągnie prędkość dźwięku, powstaje fala uderzeniowa, która przemieszcza się ku powierzchni gwiazdy. Kiedy jednak fala dociera do zewnętrznych warstw żelaza, wysoka temperatura wywołuje dalszą fotodezintegrację, przez co fala uderzeniowa traci impet. Symulacje komputerowe wskazują, że w tym momencie niemal się zatrzymuje, a materia nadal opada na jądro, osiągając tak wielką gęstość, że nawet neutrina nie mogą swobodnie się poruszać.
Część energii neutrin zaczyna gromadzić się za falą uderzeniową, co prowadzi do ponownego wzmocnienia fali i ostatecznie do odrzucenia zewnętrznych warstw gwiazdy, czyli wybuchu supernowej. W trakcie eksplozji uwalnia się olbrzymia ilość neutrin, około 3 razy 10 do potęgi 46 jouli. Jest to około 100 razy więcej energii niż nasze Słońce wytworzy w całym okresie życia w ciągu głównym. Gratulacje! Właśnie poznaliście mechanizm powstawania supernowych typu drugiego, typu 1b i 1c. Jeśli gwiazda macierzysta miała początkową masę mniejszą niż 25 mas Słońca, w miejsce jej jądra powstanie gwiazda neutronowa. 2 lata po odkryciu neutronów przez Jamesa Chadwicka w 1932 roku niemiecki astronom Walter Baade i szwajcarski astrofizyk Fritz Zwicky zaproponowali istnienie gwiazdy neutronowej. Ponieważ to właśnie oni są autorami terminu supernowej, zasugerowali, że w wyniku kolapsu jądra ciśnienie jest tak ogromne, że protony łączą się z elektronami, tworząc neutrony. W konsekwencji jądro umierającej gwiazdy składa się niemal wyłącznie z neutronów, stąd nazwa gwiazda neutronowa. Pierwszą cechą, która powinna zwrócić naszą uwagę w przypadku gwiazd neutronowych, jest ich niezwykle duża masa przy jednocześnie bardzo małych rozmiarach. Gwiazda neutronowa o masie 1,4 masy Słońca zawiera około 10 do potęgi 57 neutronów. Rozmiar takiego obiektu wynosi zaledwie 10 do 15 km. Średnia gęstość gwiazdy neutronowej to około 6,65 razy 10 do potęgi 17, czyli większa niż typowa gęstość jądra atomowego, wynosząca około 2,3 razy 10 do potęgi 17. Aby zobrazować tę gęstość, gdyby zebrać wszystkich ludzi na Ziemi i ścisnąć ich tak, aby osiągnęli podobną gęstość, powstałoby sześcian o boku zaledwie 1,5 cm. Jak można się domyślić, przyspieszenie grawitacyjne, czyli wartość G, na powierzchni takiej gwiazdy jest gigantyczna. Aż około 19 miliardów razy większa niż na powierzchni naszej Ziemi. Dla ciekawskich G wynosi mniej więcej tyle. Jeśli dotarłeś do tego momentu materiału, to chyba zainteresował Cię temat magnetarów. Nie ukrywam, że poświęciłem dużo pracy na znalezienie wartościowych źródeł, więc jeżeli chciałbyś podziękować za moją ciężką pracę, to tutaj możesz śmiało skorzystać z tego linku na Buy Me Coffee, żeby wspomóc moją dalszą działalność. Dzięki bardzo i zapraszam do dalszej części materiału. Jak możecie się domyślić, materia, z której zbudowana jest gwiazda neutronowa, jest niezwykle osobliwa. Gdy gęstość sięga około 4 razy 10 do potęgi 14, część neutronów przestaje być związana w jądrach atomowych. Pojawienie się wolnych neutronów prowadzi do powstania mieszaniny bogatych w neutrony jąder swobodnych, nierelatywistycznych, zdegenerowanych neutronów oraz relatywistycznych, zdegenerowanych elektronów. W efekcie powstaje coś w rodzaju cieczy neutronowej, która ma unikalne właściwości. Nie posiada lepkości.
Ten stan materii nazywany stanem nadciekłym. Nadciekła ciecz neutronowa przepływa po powierzchni gwiazdy praktycznie bez oporu, tworząc wiry i zawirowania, które mogą istnieć praktycznie w nieskończoność, nigdy się nie zatrzymując. Wraz ze wzrostem gęstości liczba swobodnych neutronów rośnie, a ciśnienie ich degeneracji zaczyna dominować nad ciśnieniem zdegenerowanych elektronów. Powstaje płynna mieszanina neutronów, protonów i elektronów, w której największą rolę odgrywa właśnie ciśnienie neutronów. Co więcej, płynne neutrony w takich warunkach stają się nadprzewodnikami, czyli przewodnikami o zerowym oporze elektrycznym. Pierwszy model teoretyczny gwiazdy neutronowej został opublikowany w roku 1939 przez Roberta Oppenheimera i George'a Michaela Voelkela. Zgodnie z tymi modelami zewnętrzna warstwa jest bardzo cienka i składa się z ciężkich jąder zanurzonych w oceanie elektronów. Skorupa wewnętrzna zawiera coraz większą liczbę wolnych neutronów, nadciekłych neutronów oraz relatywistycznych elektronów. Wnętrze gwiazdy neutronowej jest zdominowane przez nadciekłe neutrony z niewielkim udziałem nadprzewodzących protonów i zdegenerowanych elektronów. Sam rdzeń gwiazdy nie jest raczej ciałem stałym. Jego dokładny skład i stan skupienia wciąż pozostaje przedmiotem badań. Szacuje się, że gęstość w jądrze gwiazdy neutronowej o masie 1,4 masy naszego Słońca wynosi około 10 do potęgi 18. Jak widać, fizyka i chemia gwiazd neutronowych jest fascynująca. Obiekty te rotują również niezwykle szybko. Wynika to z zachowania momentu pędu podczas kolapsu gwiazdy macierzystej. Jądro, które przed kolapsem miało rozmiar kilkudziesięciu tysięcy kilometrów, zapada się do zaledwie 10-15 kilometrów. Skurczenie objętości przy zachowaniu momentu pędu skutkuje ogromnym wzrostem prędkości obrotowej gwiazdy neutronowej. Te małe kosmiczne potworki posiadają także potężne pole magnetyczne, które są konsekwencją ich niezwykłej budowy. Mogą one sięgać nawet 10 do potęgi 11 Tesli, choć zazwyczaj wynoszą około 10 do potęgi 8 Tesli. Dla porównania pole magnetyczne Ziemi jest od nich biliony razy słabsze. Temperatura powierzchni gwiazdy neutronowej sięga milionów stopni Celsjusza. Dla porównania temperatura powierzchni naszego Słońca to około 5700 stopni Celsjusza. Gratulacje! Właśnie poznałeś podstawy formowania się oraz budowy gwiazd neutronowych. Oczywiście gwiazdy neutronowe klasyfikujemy na podstawie obserwowalnych zjawisk. Najbardziej znane są dwa typy gwiazd neutronowych, czyli pulsary i magnetary. Pulsary charakteryzują się bardzo szybką rotacją, zazwyczaj od 1 do 10 obrotów na sekundę. Zjawisko pulsowania wynika z emisji promieniowania w postaci wiązek z biegunów magnetycznych. Niczym światło latarni morskiej, omiatają one przestrzeń, a obserwator rejestruje błysk wówczas, gdy wiązka przecina jego linię wzroku. Energia tej emisji pochodzi z powolnej utraty prędkości rotacyjnej. Zjawisko określane mianem spin-downa.
Magnetary, w przeciwieństwie do pulsarów, rotują wolniej. Ich okres mieści się zazwyczaj w zakresie od 2 do 10 sekund. Charakteryzują się one emisją wysokoenergetycznego promieniowania, w tym rentgenowskiego i gamma. Źródłem tej energii nie jest rotacja, lecz gwałtowne procesy związane z rozpadem ich ultrasilnego pola magnetycznego. Magnetary to szczególna podklasa gwiazd neutronowych, definiowane właśnie przez ekstremalnie silne pole magnetyczne. Nie są one cechą bierną, lecz stanowią główne źródło energii obserwowanej aktywności tego magnetara. Podczas gdy większość gwiazd neutronowych czerpie energię z rotacji, magnetary zasilane są przez rozpad i dynamiczne zmiany pola magnetycznego. Badania nad nimi dostarczają kluczowych informacji o naturze materii w stanach skrajnej gęstości oraz ewolucji pól magnetycznych we wszechświecie. Pola magnetyczne magnetarów są najsilniejszymi, jakie kiedykolwiek zmierzono. Na powierzchni sięgają wartości nawet od 10 do potęgi 9 do 10 do potęgi 11 Tesli, czyli 100 milionów razy więcej niż najsilniejszy magnes laboratoryjny i biliony razy więcej niż pole magnetyczne Ziemi. Tak silne pole wpływa nie tylko na otoczenie, ale także na strukturę materii. Elektronowe chmury atomów zostają zdeformowane i wydłużone, a sama próżnia zaczyna zachowywać się jak ośrodek optyczny. Wskazuje właściwości podobne do kryształu kalcytu. Badania polaryzacji promieniowania rentgenowskiego prowadzone m.in. przez teleskop XEP pozwalają sondować te procesy i badać geometrię pól magnetycznych. Dotychczasowe obserwacje wskazują, że granica między pulsarem a magnetarem nie jest konkretnie zdefiniowana. Przykłady takie jak J1818.0 1607, magnetar będący także pulsarem radiowym, czy PSR J1119 6127 wskazują cechy obu klas. Sugerują, że pulsary i magnetary mogą być różnymi stanami ewolucyjnymi tego samego obiektu. Coraz więcej dowodów wskazuje, że ewolucja pola magnetycznego i rotacja prowadzi do zmian ich obserwacyjnego fenotypu. Powstawanie pól magnetycznych magnetarów wciąż jest jednym z największych problemów astrofizyki. Istnieją dwie główne teorie. Teoria dynama magnetohydrodynamicznego zakłada, że pole magnetyczne generowane są we wnętrzu nowo powstałej gwiazdy neutronowej w wyniku konwekcji energii cieplnej i rotacyjnej w magnetyczną. Drugą hipotezą jest hipoteza pola skamieniałego, która sugeruje, że magnetary dziedziczą niezwykle silne pole magnetyczne po gwieździe, z której się narodziły. Podczas kolapsu i skompresowania gwiazdy pole to zostaje znacznie wzmocnione. Najnowsze badania pokazują także, że ewolucja w układach podwójnych może być istotnym kanałem formacji takich obiektów. Przykładami są np. gwiazdy helowe HD 45166, która prawdopodobnie zakończyła życie jako magnetar, Czy system Westerlund 1.5, którego analiza wskazuje, że transfer masy w układzie doprowadził do przyspieszenia rotacji i umożliwił powstanie magnetara zamiast czarnej dziury. Magnetary słyną ze swojej gwałtownej aktywności. Obserwujemy u nich krótkie wybuchy, tzw. soft gamma repeaters oraz rzadkie, ekstremalne, silne, gigantyczne flary. Jednym z najbardziej spektakularnych zdarzeń był filar z 27 grudnia 2004 roku, pochodzący z magnetara SGR 1806-20. Pomimo odległości 50 lat świetlnych, jej jasność na ułamek sekundy przewyższyła łączną jasność wszystkich gwiazd Drogi Mlecznej i spowodowała mierzalne zaburzenie ziemskiej jonosfery. Mechanizm tych erupcji wiąże się z naprężeniem skorupy magnetara, która pęka w procesie określanym mianem wstrząsu gwiezdnego, czyli starquake. Zjawisko to prowadzi do rekoneksji pól magnetycznych i gwałtownego uwolnienia energii w postaci wysokoenergetycznych fotonów. Szczegółowych danych dostarczyły obserwacje magnetara SGR 1830-0645, gdzie zarejestrowano migrację szczytu pulsu podczas wybuchu. Interpretowano je jako dowód na tektoniczny ruch skorupy oraz odkręcenie się skręconych linii pola magnetycznego. Możliwe, że z magnetarami wiąże się również także zagadka szybkich błysków radiowych, tzw. FRB. Przez lata ich pochodzenie było nieznane, aż 28 kwietnia 2020 roku zarejestrowano pierwszy FRB, FRB 200428, pochodzący bezpośrednio z magnetara SGR 1935 plus 2154. Fantastyczne są te nazwy, wiem. To odkrycie potwierdziło, że magnetary są jednym z mechanizmów generujących FRB. Obecnie rozważane są dwa główne modele. Magnetosferyczny, emisja powstaje w magnetosferze w wyniku gwałtownej rekonstrukcji magnetycznej. Drugi model, czyli model fali uderzeniowych, zakłada, że FRB są skutkiem przejścia fali uderzeniowej przez otaczającą taki magnetar plazmę. Najnowsze obserwacje sugerują, że emisja FRB może być powiązana z tzw. glitchami, czyli nagłymi zmianami prędkości rotacji magnetara. Analiza zdarzeń z października 2020 roku wskazuje, że uwolnienie energii i momentu pędu we wnętrzu gwiazdy jest ściśle powiązane z emisją radiową. Mimo ogromnego postępu wiele pytań pozostaje otwartych. Wciąż nie wiadomo, dlaczego tylko niewielki odsetek gwiazd neutronowych rozwija tak ekstremalne pole magnetyczne i staje się magnetarami. Również dokładna topologia pól magnetycznych we wnętrzu tych obiektów wciąż pozostaje zagadką. Na dzień dzisiejszy odkryliśmy zaledwie garstkę magnetarów. Są to fascynujące obiekty i mam nadzieję, że wiecie teraz już o nich trochę więcej. Jeżeli podobał Wam się materiał, to bardzo serdecznie zapraszam Was do kolejnych materiałów, które za chwilę Wam się pewnie pokażą tutaj na planszy końcowej. Zachęcam również do subskrypcji, komentowania oraz lajkowania materiału. Do zobaczenia.